Prokurator Prokuratury Okręgowej w Gorzowie Wielkopolskim, który został wyznaczony do przeprowadzenia czynności wynikającej z treści polecenia pani prokurator regionalnej w Szczecinie, złożył wniosek o wyłączenie go od wykonania tej czynności. Ten wniosek został w drodze służbowej przekazany do prokuratora, który wydał polecenie, i on będzie przedmiotem dalszego procedowania. Sprawa, w której tutaj dzisiaj się spotkaliśmy, jest oczywiście kontynuowana, jest prowadzone dochodzenie, są wykonywane zaplanowane czynności w tej sprawie, mające na celu wszechstronne wyjaśnienie okoliczności zdarzeń, które są przedmiotem tego postępowania. Tu była taka sytuacja, iż w tej chwili referenta tego postępowania nie ma, ponieważ yy, przebywa na urlopie. Został wyznaczony inny prokurator do przeprowadzenia tej czynności i to on złożył taki wniosek o wyłączenie go od wykonania tej czynności. Prokurator zgodnie z przepisami ustawy o prokuraturze ma prawo złożyć taki wniosek, o którym powiedziałem, i taki też wniosek został przez niego złożony. Taki wniosek jest kierowany do prokuratora, który to polecenie wydał, z uzasadnieniem. I takie uzasadnienie ten wniosek zawiera, ale oczywiście ja w tej chwili adresatem tego wniosku jest pani prokurator regionalna i to w tej chwili nie, nie, nie będę oczywiście informował o treści uzasadnienia, jakie prokurator w tym swoim wniosku zawarł. Z tego, na ile mam informację w tej sprawie, to jest cały czas ten sam materiał dowodowy, on nie został w jakiś szczególny sposób poszerzony.